Coś tam, coś tam, bla, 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 bla. I potem ten gość coś tam, a, bla, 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 bla. I mówię, kurwa, ja zaraz tam do nich na trzeciego będę, wypierdalać! <laughs> What I need to include, właśnie, bo się questy są, no. I think level, special flash and good nastawienie, good flow, my friend, <laughs> good flow. Już ogarniam. Pokażesz mi, jak on wygląda? Nie widziałeś, cowboy? Chodź tutaj, zaraz ci pokażę. Tylko mogę ci co innego pokazać, jak chcesz, no. Co innego ci mogę pokazać. Zaraz tutaj. Trochę cykam. Zaraz Rotworma ci pokażę, jak chcesz, no. Dobra, ustawiam się. Dobra, już nie będzie tego tanich chmur na klacie. Chyba wiem, o co chodzi po prostu. Mam koślawe ręce i tyle. Oj, Xenvi. Trochę tego. Kurwa! Zespić, no. Mahawk, dobra. Machaw 40 minutek, dobra, dziękuję. Serducho wysyłam, tutaj dla Nikolci. Pani Nikolcia, no ciekawe, czy to jest faktycznie pani Nikolcia, czy to jest pani... O, wyjebał się, patrz! Halo, Turbo! Turbo, gdzie ty poszłeś? Ajajaj, no wywalił się gościu. Ajajaj. <clears throat> Klikam, dawać serducha teraz, no to musi być tak, słuchajcie, wtedy na karnie, nie? Musi być tak na karnie, dawać serducha, dawać serducha, dawać serducha, dawać, <laughs> dawać tutaj, jedziemy! Opa, opa, <laughs> jedziemy! Cyk! O kurwa, ajajaj! Spodnie dla MS-a. Ajajaj. Spodnie, słuchajcie, dla MS-a, nie?
Ale wątpię, parę.
Spodnie dla MS-a, tak średnio bym powiedział. Okej. <laughs> Tak, i coś takiego potrafię czasami, wiecie, słucham, słucham uważnie i w końcu się odezwę. I tak na spokojnie pytanie zadam i mam wyjebane w odpowiedź tak naprawdę. Już widzę, że się druga strona zagotowała i to już jest takie coś, nie? I już mówię, o, dobrze, zapiekła dupka, wracam do jedzenia sałatki warzywnej. Dobra sałatka, jaka dobra sałatka warzywna, opa! <laughs> I taka podkrętka idzie zawsze, jakbyś w ping-ponga grał, nie? Ping-pong, i leci piłka, ty ją podkręcasz, a druga strona przez następne pół godziny z dupą pieczącą nagle aaaa! Aaaa! Już masz dosyć generalnie, nie? A ty tam sałatkę sobie tam podrzucasz sobie ten chlebek, słuchaj, dopiero wypieczony, mówię, no jaki dobry chlebek, zajebisty ten chlebek jest, nie? No, no wyjebane to, co, słuchajcie, polityka w pigułce, nie? Tam, <laughs> ja jestem taki.
Let's go! Let's go! Let's go! Patrz, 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 patrz! Ale zimna! Lewo! Pararapa! Opa! Pararara! Opa! Pararara! To da się wejść w ogóle do tego domku? Czemu tak dziwnie to pokazuje?
Wy grubo lecicie?
A, bo to...
Wy lecicie grubo? Spoko, spoko. Spoko, lećcie. My
Pokazuje, jakby to był ten NPC, tak? Dane. Pracuje w barze pod hotelem w Karni. Zgodnie z obowiązującymi w mieście prawem, nie serwisuje alkoholu. Okej. Nie serwisuje alkoholu. Otworzyć po prostu? A może właśnie, może drzwi otworzę, okej. <laughs> Chyba Kromach piękny jesteś, nie? Ja już zmęczony jestem chyba dzisiaj. Ja już jestem bardzo zmęczony. Tutaj, <laughs> dziękuję, Kromach. Chyba rozwalony jestem, nie? Już mam tak łeb rozwalony dzisiaj, że hej, dziękuję, Kromach. Tutaj piękny geściorek. No dobrze, no zajechał. Slowek, może drzwi spróbuję otworzyć.
Owy, bo...
Dobra, trzymaj się. Musimy tam przewieźć, chodź.
Ale my szybko, szybko jak coś, nie?
Kurwa, zaraz sami popadamy, kurwa, bo trzy lury będą na plecach. Nie, nie biegniemy tam, chłopie, to zaraz, kurwa, tych pleców się stratujemy.
Ale czekaj, ale tutaj wszystko na mnie z Ksenwi, dawaj tutaj po prostu.
A ty wiesz, że my mamy już dwie klaty na plecach, nie na sobie.
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Bo się wszystko porespiło. Gdzie ty jesteś dokładnie?
Ej, dobra, padam, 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 padam.
No przy dźwigni jestem, no. Przy dźwigni.
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Ksenwi, do kurwa, padnie zaraz, ajajaj. Siocha potrzebuje to szybko, potrzebuje, szybko, siocha potrzebuje, szybko.
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Zajebiście, zabraliście dół, dobra, jest spoko, jest spoko. Bijcie ten dół teraz, nie podchodźcie do... O kurwa. O kurwa. Dobra, padłem.
Padły?
Ojej. Kurczę, tak samo każdy ma tam jakieś coś swojego, nie? Kurczę, dopóki wiecie, no to dopóki tam jest to tak, a nie inaczej, to chyba spoko, nie? <clears throat> I tyle, no. English? Tylko bo to będzie dramat na tym. To, patrz, patrz! Napisał tak, sec! Sprawdził, że się zajebał, 11 osób wziął i sorry bro, nie? Sorry bro napisał, patrz tego gościa! Sorry bro i odpalił dźwignię! <laughs> Jaka szybka akcja, nie? XD! Jest, to jest takie coś, patrz, rzucasz bombę, jedną, drugą, trzecią, to on ci przebija tę bombę, patrz, ty mu przebijasz tę bombę, piszesz, pierdol się, to moje expo, każdy sobie bombę rzuca, 15 tysięcy bomb i w dupie, jedziemy tutaj te Minowski, proszę bardzo, i bestiarka leci, i w dupie masz oponentów, ty rzucasz bombę, on rzuca bombę, przychodzi trzeci, rzuca bombę, twój stary na plecach przychodzi, rzuca bombę i tak robisz bestiarkę na D, no proszę bardzo, i na wszystkich innych światach, proszę bardzo, można?
I jedziesz od nowa, w dupę tu, że rzuciłeś wcześniej. Nie masz pewności, czy oponent tutaj bomby nie rzucił. I od nowa lecisz, proszę bardzo. Z 5 szansa spadła na 4 teraz. 4 razy większa szansa, tutaj słupka nie było żadnego. O kurwa, halo, padam, padam, padam! Padam! Ale się bym wyjebał! To tak napierdala? Jezu, jak mi serce zabiło teraz, jakbym energetyka jakiegoś mocniejszego wypił.
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Idę, idę.
Naprawdę to tak napieprza? Zdrowia! <laughs> Zdrowia! Nie padaj, nie padaj, nie padaj! Ale cię kręcę. Dawaj na mnie tutaj, Ario! What are you doing, Ario? Ario! What? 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 Czekaj! Papa, wyjebał się, kurwa, no pierwszy raz mi się tutaj ktoś wyjebał, nie? 2 lata robienia questów, pierwszy raz mi się ktoś tutaj wyjebał, Ario! Wyjebał się, no nie da się tu wyjebać, wyjebał się, jak? Ario, what are you doing? Jeszcze jeden, patrz! 1, 2, ZX, co? Co wy robicie, chłopaki? Nie, ja nie wierzę w to! Ja wy się zratujecie, nie? It's a prank, Slowek, it's a prank! Tutaj ropę na mnie. Nie, ja nie wierzę, nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę. No dobra, ale możecie się ropnąć teraz, nie? Naprawdę? Kto tam jeszcze został? Tam, mam nadzieję, że starego na plecach nie macie tam jeszcze. I stary na plecach, Slowek, jestem na czacie. <laughs> Twój stary na plecach. Taki użytkownik, słuchajcie, na Twitchu, nie? Wiadomo. Blokneto, jak się wyjebałeś? Padłem, idę do was. Patrz, wyjebał się. Na czym ty się, chłopie, wyjebałeś tutaj? Na owieczce? Dawaj do nas, dawaj, dawaj do nas. Dawaj, dawaj, wyrobisz się jeszcze. Pierdziele, naprawdę? Co? Ile tu jest ludzi, ile tu desek? Ej, wy to specjalnie przychodzicie się wyjebać, bo ja nie wierzę w to, nie? <clears throat> Specjalnie tu przychodzą się wyjebać mi. Że potem Twitch mnie jebał, że ludzi ubijam. <laughs> Może coś spadnie, zobaczymy, no. <laughs> Może coś spadnie. Zaraz z tymi żołdami. O, ja nie biję, wiesz? To jest taki team jak tutaj, zobacz. <clears throat> Nie pierdol, a masz tego siocha? No dobra, chodź. Wyjebał się, patrz, halo! Chomik! Alkus! Nie! Dlaczego się Jak? Jak się wyjebałeś, chomiku? Co ty gadasz? No, najgorzej. Ale mi... <laughs> Ale patrz, jak napisał, ale mi wyjebał, nie? Patrz, ale mi wyjebał jeszcze tutaj. <laughs> O, niedobrze, słuchajcie, nie? <laughs> Ale mi wyjebał. Myślę się, że jesteś tutaj chłopem, który ma trochę lat na karku mimo wszystko. Ale takie gdzieś tam, nie wiem, napierdalanie. A co tu się stało z tym obronem? Znaczy drumem? Czasu nam nie starczyło?
Naprawdę trzech komanderów? Był taki Elwes, słuchaj, taki chuj Elwe, nie odpisywał 2 minuty i nagle odpisał, kumasz? Nienawidzę, nienawidzę, zostałem oszukany, skam! Oszukany zostałem. Chuj do dupy generalnie, najgorszy dzień na świecie, nie?